Ale się porobiło. FundingTicks zmienił zasady i wywołał dość dużą burzę w internecie. Jestem naprawdę zaskoczony tymi komentarzami. Zobaczmy, co ludzie piszą. Miałem z- zaraz otrzymać wypłatę. Loguję się dziś i widzę, że z mojego konta usunięto dwa tysiące sto dolarów. Bardzo okropny prop firm. Zabrali wszystkie moje zyski z H F T. Rug pull. Zaktualizowali, zmienili zasady dziewiętnastego grudnia. Zaraz przejdziemy do zasad, ale na razie przyjrzyjmy się tym komentarzom, co ludzie piszą, bo wywołało to większe poruszenie niż, niż ja się spodziewałem. Myślałem, że te za-, zmiany zasad dotyczą tylko skalperów. Miałem całe konto z, gotowe do wypłaty. Usunęli mój zysk ten weekend i teraz konto ma tylko sześćset dolarów mniej. Rug pull, zabrali wszystkie zyski. Firma oszustów. Miałem u nich dwa konta, zyski na jednym koncie zamieniono z trzy procent na jeden procent, inne konto spadło z plus półtora do minus półtora. Ufałem tej firmie. Tak jak mówiłem w poprzednim wideo o tej firmie, nie ma co się w ogóle przywiązywać do tego typu firm, bo prędzej czy później może coś się przydarzyć. Natomiast jestem zaskoczony, że jedyna firma, o której nagrałem wideo, akurat zrobiła coś takiego. To też pokazuje, że nie da się zweryfikować i przewidzieć, co się może wydarzyć i traktować te firmy jako bankomat i jak najszybciej uciekać z nich, albo po prostu się nie przywiązywać. Jak wejdziesz do linku poniżej tego wideo, jest, e, FundingTicks, znajdziesz listę polecanych firm i tylko o tej <laughs> nagrałem wideo. E, tu jest to wideo do obejrzenia, natomiast pełne zasady zawsze znajdziesz tutaj w dokumentacji, trzeba zawsze weryfikować i sprawdzamy pierwsze zmiany. Na żółto zaznaczyłem zmiany. Wielkość konta. Margines błędu został powiększony, czyli tutaj plus dwieście pięćdziesiąt przy koncie dwadzieścia pięć tysięcy, tylko z nazwy, pamiętajcie. Tutaj ekstra pięćset dostaliśmy, niby wszystko fajnie. Margines w porównaniu do celu, nie przypominam sobie, które prop firm ma tak dobre zasady, czyli że trzeba u-, uzyskać cel dwa i pół i możemy, ryzykujemy dwa i pół tysiąca dolarami kapitału. Gdzie tu minusy? Przechodzimy sobie dalej. Zasady challenge. No i tutaj mamy pierwszy problem, ponieważ zmienia nam się zasada odnośnie high frequency trading. Przedtem mieliśmy pięćdziesiąt procent trade'ów, musiałoby powyżej dziesięciu sekund, a obecnie co najmniej trzydzieści procent trade'ów i zysków musi pochodzić z transakcji otwartych przez co najmniej jedną minutę. Także wszystkich skalperów to eliminuje. I ja też dlatego przestałem tradować na tym koncie. Myślę teraz, żeby tradować podczas sesji azjatyckiej albo europejskiej wyłącznie. Jedyna szansa, żebym jeszcze jakoś z tego wyszedł konta.
No i teraz patrzcie, jak to jest obliczane, bo to też jest dosyć ważne. Czyli przykład, bo to, to się tyczy, ta zasada się tyczy tylko challenge'u, także oni chcą, żeby YOLO trading robić i ryzykować jeszcze więcej, no ale dla żadnego skalpera tak czy siak to nie będzie miało sensu. Wybierze po prostu inne prop firmy. Czyli sumują wszystkie twoje zyski i straty. Czyli mamy zysku, zysk na koncie mamy na przykład załóżmy sześćset siedemdziesiąt dolarów. Później sumują zysk z transakcji trwających powyżej jednej minuty. I w tym przypadku tylko jeden trade trwał po, powyżej jednej minuty, załóżmy czterysta pięć dolarów. Reszta to transakcje poniżej jednej minuty, na przykład pięćdziesiąt trzy sekundy, czterdzieści sześć, nawet jedna minuta, czyli całkowity zysk powyżej jednej minuty to czterysta pięć dolarów. Tych sześćset siedemdziesiąt zysku. I później dzielą te dwie liczby, powstają sześćdziesiąt procent. Wniosek dla nowej zasady, czyli wymóg zysku wymagane jest trzydzieści procent i tutaj przechodzimy. Natomiast zasada mówi o zyskach oraz transakcjach, czyli masz dziewięć transakcji ogółem, ale tylko jedna trwała powyżej jednej minuty, więc tutaj jest challenge niezaliczony i trzeba tradować dalej. Kolejne ułatwienie na plus w tym razem, czyli weryfikację robią w końcu automatyczną i trwa, napisali, że około piętnastu minut po zaliczeniu challenge'u. K Y C napisali, że kilka minut trwa, przedtem nic nie podawali, przeważnie chyba dwadzieścia cztery godziny mieli na to. No i podobno automatycznie tworzy się master account, także tutaj poprawili się. Na temat przechodzimy do master account, czyli jak już zdamy challenge, co się dzieje dalej, bo tutaj <laughs> się pogarsza. Przede wszystkim margines błędu się zwiększa, to jest na plus, ale przez to, że się zwiększa margines błędu, to cel minimalny, czyli kiedy można się ubiegać o pierwszą wypłatę, również się zwiększa. Czyli jak w przypadku tego głównego konto mogliśmy ubiegać się już o wypłatę na pięćdziesięciu dwóch tysiącach, teraz trzeba pięćset dolarów więcej. Poza tym dodali jeden dzień tradingowy więcej, więc z pięciu wzrosło do sześciu oraz o pięćdziesiąt dolarów podwyższyli, że każdy dzień tradingowy musi być pięćdziesiąt dolarów więcej. Czyli teraz w tym najba-, na-, niby najlepszym koncie trzeba tradować jeden dzień tradingowy zliczony, jeśli przekroczysz dwieście dolarów. Niby to są małe rzeczy, ale dużo łatwiej zrobić sto pięćdziesiąt dolarów niż dwieście dolarów na dzień. Wiem, że może się to wydawać rzecz nieistotna, ale to summa summarum będzie miało znaczenie do wypłaty. Poza tym zmienili podział w master account z, z dziewięćdziesięciu procent, teraz otrzymujesz tylko osiemdziesiąt procent. No, są firmy, które tak robiły, Ta firma wydawała mi się lepsza, ponieważ miała dziewięćdziesiąt, no ale jest to nie fair. I wiecie, co jest najgorsze w tym? Że oni zastosowali te zasady również dla starych kont. Czyli te zmiany dotyczą również kont, które były zakupione przed zmianami. Nie przypominam sobie, żeby któraś firma zastosowała taką zasadę. Jest to naprawdę nie fair i rozumiem, dlaczego teraz duża dra- drama w internecie i ludzie naprawdę czują się pokrzywdzeni. I teraz zasada dla Master Account. Zyski z transakcji utrzymanych przez jedną minutę lub krócej nie będą uwzględniane. Wszystkie straty, w tym prowizje z tych transakcji, będą jednak zaliczane. Dlatego ludzie piszą negatywne komentarze, bo mieli zyskowne trady poniżej jednej minuty i te zyski zostały im wymazane z konta wczoraj. Naprawdę nie wiem, dlaczego tak zrobili. Dalej mamy przykład, natomiast ten przykład, nie będę zmieniał tutaj liczb w tym przykładzie, natomiast wiadomo, że tutaj jest, jest to zrobione na, na innych liczbach, po prostu już nieaktualnych, natomiast pokazuję ten przykład tylko w poprzednim wideo, jak to przelicza się, żeby utrzymać wypłatę. Konto live pozostaje bez zmian, no i tutaj też bez zmian. Także nie mam pojęcia, dlaczego FundingTicks to zrobił. Są głosy, że może wychodzą w ogóle z branży futures i skupiają się na C F D, gdzie mogą skamować ludzi dalej. Wiem, brzmi to bardzo źle, mieli bardzo fajne zasady, ale niestety nie mogę ich więcej polecać, a zwłaszcza jeśli jesteś scalperem. Jeśli nie jesteś scalperem, no jeszcze jakoś by uszło, ale trzeba bardzo uważać. Ja bym przeczekał następne kilka miesięcy. Nie wiadomo, co się wydarzy, czy naprawdę znikną z rynku, czy nie. Może to tylko plotki, a może po prostu pod napływem presji wrócą do starych zasad. Nie wiemy tego. Wypłaty były procesowane, także nie mieli z tym żadnego problemu. Ale to jest ważna rzecz. Nie sądziłem, że tak dużo ludzi będzie dotyczyć ta zmiana zasad. Przecież dodali ekstra limit loss, więc ludzie powinni być zadowoleni. Jednak, widzicie, takie firmy biorą się za skalperów. Dlaczego? Ponieważ skalperzy najwięcej zarabiają. To jest dla mnie takie potwierdzenie, że tutaj na tym kanale idziemy w dobrym kierunku. Trady do minuty jednak na futures mogą być bardzo zyskowne. Także trzymajcie się, uważajcie na tego typu firmy, wypłacajcie jak najszybciej i do zobaczenia przed wykresem.